Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i przyjrzymy się e, pewnego rodzaju e, zjawisku, które zdarza się powtarzać. Oczywiście historia się powtarza, wiemy, ale tam ludzie się czepiają małych szczegółów i mówią, a nie ma tak samo. Ale teraz widać, znowu się robi tak samo. Jak wiemy, Ukraińcy mieli około trzynaście przecinek osiemdziesiąt dziewięć procent ludności w ciągu ostatnich lat drugiej Rzeczypospolitej, czyli około czternaście procent, tak sobie zaokrąglimy. W niektórych województwach, jak w południowo-wschodnich, do sześćdziesięciu ośmiu procent dochodzili i byli główne, głównie ludnością rolniczą. Ale byli nam w większości ludnością wrogą. Obecnie, jak patrzę na liczby, jakie do nas napłynęły ze wschodu, znowu robimy te same, jak nie większe procenty udziału tej mniejszości narodowej. I znowu sytuacja geopolityczna nie jest pewna. Znając y, u, sposoby działania Niemców czy Rosjan, na pewno już mamy, może nawet o nich do końca nie wiemy, y, organizacje y, już formułujące się tajne na razie y, ukraińskich bojowników czy działaczy innego typu, którzy będą nam najprawdopodobniej szkodzić, jak przyjdzie kryzys. Nie mówię tutaj odnośnie całej populacji, bo jak wiemy, większość ludzi jest bierna, ale tak naprawdę jednostki działacze ciągną za sobą resztę. Przed drugą wojną światową w latach trzydziestych, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem dostał polski wywiad wiadomości różne, że szykują się ukraińskie jednostki i być może będzie powstanie. Na początku trzydziestego dziewiątego roku wiedział wywiad, że takie jednostki się szykują ukraińskich nacjonalistów, jednak nic nie zrobił. To jest właśnie dziwne, bo z naszym wywiadem jest coś nie tak. Może nie do końca z wywiadem tylko, ale z władzami. Bo na przykład przedwojenny nasz wywiad nie był najgorszy. Miał wiele informacji na temat przygotowań. Jak już tak wybraliśmy drogę proaliancką, no to wywiad miał informacje z tego co wiemy na temat ataku, przygotowań do ataku niemieckiego, przygotowań ukraińskich nacjonalistów do wywołania zamieszek i powstań antypolskich w różnych rejonach, a jednak władza nic, nic z tym za bardzo nie zrobiła, ufała ślepo Zachodowi. Jest to coś niebywałego. I, a dzisiaj nasze zachowanie naszych władz jest jeszcze gorsze i bardziej ślepe. Teraz dopiero się budzimy, że komik w Kijowie, yy, denny komik po prostu, pan Wołodek, yy, teraz pluje nam w twarz i myśli, że jak się dogada z Niemcami, to dobrze na tym wyjdzie.
Powinien rzeczywiście poczytać trochę historii jako Żyd i jako też reprezentant Ukrainy, co Niemcy robili z jego narodowością i wyznawcami, czyli Żydami, i co tak naprawdę robili z Ukraińcami, jak ich wykorzystywali jako mięso armatnie oraz brutalne siły do tłumienia innych partyzantek, w tym na przykład polskiej, i do masakrowania ludności cywilnej, bo jakoś tak jest, że jedne narody mają do tego <laughs> większą smykałkę, inne mniejszą. Ukraińcom akurat do tego przypadła większa smykałka. Więc y, potem tych Ukraińców oczywiście zostawiono, część z nich uciekła do Kanady, część z nich została wydana Sowietom, część się tam poukrywała jak myszy po norach. I warto pamiętać, że w czterdziestym trzecim, jak dobrze pamiętam, w połowie nawet sam wąsaty kanclerz niemiecki, Adolf, kazał aresztować Banderę, gdyż uważał, że Ukraińcy wymykają się spod kontroli. Więc ten sojusz z Niemcami, którzy wydawali się tak Niemcy, tak Ukraińcom szansą na ich własne państwo, był traktowany przez Niemców bardzo instrumentalnie. To, że mówiono legendy, że Ukraińcy są potomkami Gotów, którzy zanim zeszli na Bałkany, to mieszkali na Ukrainie, no jakiś czas tak było, ale później się przenieśli. I takie inne szmery, bajery to nic nie znaczyło. W praktyce należy powiedzieć, że byli Ukraińcy traktowani bardzo instrumentalnie. I nie uważam, żeby w odniesieniu do Niemców po osiemdziesięciu latach coś się dzisiaj zmieniło. Więc żeby tutaj ratować swoją gospodarkę, mieć dostęp <laughs> do ukraińskich rynków rolniczych, ziemi, no i też surowców, żeby jakoś rekompensować sobie ograniczoną wymianę handlową z Rosją i zyskać coś, Niemcy traktują Ukraińców instrumentalnie, także po to, żeby Polsce i Węgrom dokopać, ponieważ stawały im w mniejszym lub większym stopniu okoniem. No ale tu widać, nie wszyscy uczą się na błędach. Ukraińskie władze i wielu ludzi popełnia ten sam błąd co osiemdziesiąt lat temu. A Niemcy, jak to Niemcy, będą ich wykorzystywać instrumentalnie. Jak daleko to zajdzie? Nie wiem, ale należy pamiętać, że pod tym względem układ układów mniejszości narodowych wraca stare. Znowu mamy podobną proporcję tej samej mniejszości co przed wojną. W związku z tym należy się spodziewać tych samych problemów, jeśli nie większych, bo sytuacja też jest trudna. Więc nie wiem, jak to się potoczy, ale wraca stare, w związku z tym nie będzie to przyszłość łatwa. Musimy naprawdę uzbroić się w cierpliwość i ostrożność. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.